Cześć, dzień dobry. Jak miło mi jest z Wami rozpocząć kolejny dzień vlogmas. Dzisiaj mamy 7 grudnia i jest godzina za minutę 9. Ja mam na 9 do pracy. Proszę. Jeszcze... O, jest 9. Czyżbym się spóźniła? I tak bym się spóźniła, bo nie dojdę do takiego, co musimy się zeswipe'ować, a że i tak zabierają nam za każde spóźnienie 15 minut od godzinówki, więc co za różnica, czy ja się spóźnię 2 minuty, czy 10, czy 15. No chyba że 16, to kolejne 15 minut poleci od godzinówki. Także, no, także co? Także dzisiaj będzie udany dzień! Na pewno będzie udany, bo przyszłam do pracy, prawda? No, a jak jestem w pracy, to zawsze jest dzień udany. No chyba, żeby nie był. Ale zacznijmy dzień optymistycznie, z uśmiechem na ustach, wierząc w to, że dzisiaj żaden klient nie wyprowadzi mnie z równowagi. Misja niemożliwa, ale się przekonamy. Do zobaczenia po pracy. Pa, pa! Cześć, witam się z Wami już po pracy. Wykończona, nogi mi wchodzą, wiecie gdzie wchodzą. Znaczy, nie wiecie, możecie się domyśleć. Teraz jadę do domku, ogarnę te wasze wygrane prezenciki, muszę je popakować, skontaktować się z Wami po adresy i mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj wysłać, chociaż nie wiem, czy starczy mi czasu, bo muszę jeszcze na 15:30 lecieć po Roberta. Jeszcze coś ogarnąć z obiadem. Także lecę teraz do domku i widzę się z Wami później. Jeszcze kalendarz na nas czeka, także do zobaczenia później. Widzę, że ostatnio moja szafka zamieniła się na deskę rozdzielczą samochodu. No niestety tak jest, jak to życie jest, że tak powiem, w biegu, ciągłym biegu. Teraz jesteśmy pod szkołą, czekamy na Roberta. Niestety nie udało mi się wysłać dzisiaj do Was kartek ani paczek ze względu na to, że nie mam Waszego adresu. Rozesłałam maile, także jeżeli ktoś brał udział to i wygrał, to sprawdźcie swoje maile. Mam nadzieję, że moje maile doszły. Czekam na Wasze adresy. Niestety tutaj poczta jest do 17, więc jeżeli do 17 nie wyślę, no to dupa blada. No, ale co ja chciałam? Słuchajcie, wiecie co? Tak mi się nasunęło taka myśl, będąc dzisiaj w pracy, że święta świętami, ale ten pośpiech, ten takie zabieganie, tyle tych spraw na głowie powoduje to, że z tego, co zauważyłam, nie mówię oczywiście o wszystkich, ale z tego, co zauważyłam, panuje taka okrutna znieczulica. Słuchajcie, dzisiaj podam Wam taki przykład właśnie ze sklepu, kiedy babeczka tak Zapatrzona w swoją listę zakupów, tak w ogóle pochłonięta tymi zakupami i tym takim pośpiechem, żeby zdążyć wszystko kupić, żeby wszystko ogarnąć, wpadła na taką z ręczników papierowych kuchennych, takie wiecie, ułożona do góry wieża, wpadła na to wózkiem, to się wszystko rozwaliło, rozpadło, <laughs> poleciało mi pod nogi. Także no jako pracownik oczywiście, chociaż to nie moja broszka i nie moja działka, postanowiłam to pozbierać. Słuchajcie, kobieta nie powiedziała ani przepraszam, ani no w ogóle, po prostu przeleciała przez to, jakby w ogóle nic się nie stało, szturchając mnie jeszcze koszykiem, bo stałam jej w tym momencie, koszykiem tylko wózkiem, bo stałam jej w tym momencie na drodze i ani przepraszam, ani pocałuj mnie w dupę. Jeszcze z wielką oburzoną miną, że nie wiem, że ja tam stałam, czy że się rozsypało, nie mam pojęcia. Ale wiecie co wam powiem, że coraz więcej widzę, że jesteśmy tak pochłonięci swoimi sprawami, zakupami, myślimy pewnie już do przodu, przynajmniej ja tak myślę, co tu przygotować, co zrobię, jak przyjdę do domu. Nie żyję chwilą, która jest w danej chwili, tylko ja już żyję chwilą, która będzie na przykład za pół godziny. W tym momencie siedzę tutaj i czekam na Roberta, a myślę o tym, że przyjdę do domu, muszę otworzyć jeszcze kalendarz, muszę zrobić mu obiad. Dzisiaj Robert ma jeszcze harcerstwo, więc muszę go zawieźć jeszcze do harcerzy. I co? I że jeszcze ogarnąć, jeszcze złożyć vloga. Przede wszystkim bardzo, bardzo Was przepraszam, mam pewne zaległości w odpisywaniu na komentarze, ale no to ze względu po prostu na to, że vlog jest dzień w dzień. Do tego ja pracuję, do tego jest małe dziecko, do tego jest montaż, do tego jest nagrywanie. Ja to wszystko nadrobię, obiecuję i bardzo Was za to przepraszam. To nie w moim stylu, bo ja zawsze odpisuję na komentarze, także mam nadzieję, że się nie gniewacie i mi to wybaczycie. Kolejną sprawą, pojutrze, jak już wiecie pewnie, czy nie wiecie, są moje urodziny. Znaczy nie, urodziny są w sobotę, w piątek robię imprezę urodzinową. Kto jest chętny, to zapraszam bardzo serdecznie. I słuchajcie, no mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale prawdopodobnie w weekend nie będzie vlogmasów. Jest to związane z tym, że owszem, przygotowania do imprezy i tak dalej na pewno będą, ale już sama impreza będzie dosyć sporo osób i myślę, że część nie ma ochoty występować na YouTubie, ceni swoją prywatność, więc lawirowanie między osobami, które nie chcą, a które chcą, bądź nie mają nic przeciwko, no nie wiem, zobaczymy, czy coś będzie nagrywane z imprezy, może tylko tort Który też właśnie myślę, co zrobić. Mam ochotę, wiecie co, dzisiaj wymyśliłam, że chcę sobie na urodziny zrobić, to się nazywa tort Pawłowej. To jest taka, albo Eton Mess, nie wiem, czy kojarzycie. To jest na bezie, beza z kremem pomieszanym z jogurtem naturalnym, ale on jest tak na słodko zrobiony. Może być też mascarpone, jeszcze nie wiem, zobaczę, popatrzę w przepisach. I to wszystko z truskawkami i bitą śmietaną. I to jest taki właśnie bezowy torcik. Bezowy torcik to nie jest bezowy torcik. No na bezy po prostu z truskawkami i z bitą śmietaną. Bo ja generalnie tortów nie lubię i nie jadam tortów. Także wymyśliłam sobie coś takiego zamiast tortu. Ale tu ludzi łazi. Ale tu ludzi łazi. I znajomi. No, w każdym bądź razie, co ja mówiłam? A, więc może tylko po prostu tort. Ale odbiegłam od tematu. Podczas naszego zabiegania, słuchajcie, słuchajcie, nie żyjcie ciągle, ja mówię też to do siebie. Kobieta, ogarnij się, nie żyj przyszłością, żyj teraźniejszością. Ja wiem, że to jest trudno zrobić, trudno powiedzieć, bo nadeszły takie czasy, że musimy myśleć do przodu. Ale kurczę, kiedy będziemy żyć, jak ciągle myślimy o tym, co będzie jutro, co będzie za tydzień, co będzie za rok, czy nawet <laughs> co będzie na obiad. Nie no, w tej chwili sobie jaja robię. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Zwolnijmy troszeczkę, troszeczkę. Teraz, przynajmniej teraz jest okres świąt. Cieszmy się tym, że mamy lampki dookoła. Cieszmy się tym, że idą święta. Cieszmy się z robienia prezentów. Nie traktujmy tego jako obowiązek, taki paskudny obowiązek, bo ciągle słyszę, muszę iść kupić prezent, nie wiem co kupić, muszę iść kupić prezent. Nie musisz. Nie musisz. Chcij. Chcij obdarować swoich bliskich. Nie muszą to być jakieś wypasione prezenty, drogie prezenty. Ja wiem, że większość z nas boryka się z brakiem kasy, ale pomyślcie, nawet w internecie jest mnóstwo, czy na YouTubie jest mnóstwo pomysłów, jak zrobić prezenty samodzielnie, jak samodzielnie coś wykonać. I ja myślę, że ja na przykład jestem taką osobą, że ja bym się bardzo, bardzo cieszyła, jeżeli prezent byłby wykonany dla mnie osobiście, własnoręcznie przez kogoś, bo bym wiedziała, że ten ktoś o mnie myślał, że ten ktoś się starał, żeby ten prezent mi się podobał. A nie, że poszedł do sklepu z myślą, muszę jej coś kupić i co tu jej kupić, bo nie wiem co. A jeszcze najlepiej, jakby to było tanie, bo wiadomo, nie ma kasy.
I to takie wymuszenie, muszę kupić prezent, kolejne, muszę zrobić wigilię, muszę ugotować, muszę posprzątać, muszę poprać, wszystko muszę, muszę, muszę. A zamieńmy to na chcę. Chcę poprać, posprzątać, żeby mi było miło w święta. Chcę ugotować, żeby zjeść sobie smaczną kolację z rodziną. Zamieńmy wszelkie muszę na chcę, a zobaczycie, że od razu będzie nam przyjemniej, że od razu będzie nam przyjemniej przygotowywać się do świąt, oczekiwać tych świąt i czekać na nie, a wtedy w święta przyjemniej będzie nam spędzać Wigilię, bo jeżeli całe życie, bo jeżeli <laughs> cały grudzień nastawiamy się na muszę, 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 muszę i działamy w takim pędzie, amoku, to siadamy przy tym wigilijnym stole, właściwie to bardziej mam na myśli panie domu, bo wiadomo, nie wszyscy, one mają najwięcej na głowie. One siadają do tej Wigilii i one są po prostu wypompowane, one są zmęczone i one są szczęśliwe, że już jest po wszystkim. Posprzątałam, ugotowałam, siedzimy, jemy, wszystko jest w porządku i one opadają z siły, cała energia z nich opada i mają dość. Natomiast jeżeli podejdziemy do sprawy chcę posprzątać, żeby mi było miło, żeby mojej rodzinie było miło. Chcę ugotować super kolację, żeby wszystkim smakowało. Chcę miło spędzić czas. Chcę komuś zrobić prezent, żeby mu było miło. Wtedy siądziemy do Wigilii z uśmiechem na buzi i wszystkie nasze chcenia sprawią przyjemność innym. Nie będzie stresu, nie będzie wkurzania się, nie będzie chronicznego zmęczenia. Uwierzcie mi, że to naprawdę działa i uwierzcie mi, że jeżeli nosicie ten stres, to napięcie z dnia na dzień i ono się kumuluje, w końcu wybuchnie. I często ja spotykałam się z tym, że w dniu Wigilii ten pęd, o, na 18 Wigilię, a jeszcze prezenty niespakowane, a jeszcze to nie zrobione, a jeszcze tamto nie zrobione, a jeszcze to nie ugotowane, a jeszcze to nie zrobione. I ten cały stres, ta cała kumulacja po prostu wybucha i ludzie się ze sobą kłócą przed Wigilią. Że zamiast być to dla nas cudownym dniem, w którym zaraz zasiądziemy do kolacji, obdarujemy się prezentami i w ogóle będzie przyjemnie spotkać się z rodziną, rujnujemy ten dzień na bezsensowne kłótnie. Nie trzeba. Także polecam spróbować i to najlepiej już od jutra, idąc do pracy, czy idąc na zakupy, pomyślcie, jestem tu i teraz. Robię to i to i chcę to robić i sprawia mi to przyjemność, a nawet jeżeli nie sprawia mi to przyjemność, to chcę, żeby mi sprawiło to przyjemność. Dobra, słuchajcie, że nie będę się rozgadywać, bo to nie jest filmik na ten temat. Jest to po prostu vlogmas, ale w tym vlogmasie chcę Was nastroić świątecznie, chcę Was nastroić optymistycznie i chcę, żebyście każdy dzień przeżywali z uśmiechem, czekając na Boże Narodzenie. Dobra, słuchajcie, ja zmiatam i co, widzimy się w domu, otwierając kalendarz.
No i zaczynamy, właściwie kończymy dzisiejszego vlogmasa kalendarzem. Dzisiaj mamy siódme okienko. Co tam siedzi w siódmym okienku? W siódmym okienku siedzi karteczka. Karteczka. Serio? No nie wierzę. Nie wierzę. Co to jest? Boże, wiecie co to jest? Widzicie? Feel good recipes, czyli porady, jak czuć się dobrze i napisane w jakimś języku, który mi wygląda chyba na francuski. Tu jest też jeszcze po angielsku. No nie wierzę, słuchajcie, no Sephora mnie załamuje coraz bardziej. Dostałam taki świstek papieru. No nic, i tym załamanym akcentem zakończam dzisiejszego vloga. Idę się pochlastać. Beznadziejny jest ten kalendarz. W tym momencie uciekam Wam złożyć tego vloga i żegnam się z Wami. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!